Witam Cię serdecznie i zapraszam do obejrzenia i wysłuchania wypowiedzi naszych polskich ekspertów, którzy zajmują się metodą EFT, czy to stosując u siebie w życiu, czy w pracy z klientami. Metoda ta rewolucjonizuje w tym momencie świat terapii i ma na to coraz więcej potwierdzeń zarówno w badaniach medycznych, jak i naukowych. Ja sama, stosując już od wielu lat tą metodę w pracy z klientami, do dzisiaj doświadczam niesamowitego zdziwienia i zaskoczenia, widząc, jakie efekty daje ta metoda. Najważniejszą wiadomością dla nas wszystkich jest to, że metody tej można nauczyć się zupełnie samemu i można stosować te ćwiczenia na co dzień na różnego rodzaju sprawy natury fizycznej czy emocjonalnej. W ten sposób można łatwo, szybko i zupełnie za darmo sobie pomóc. Dostępnych jest wiele materiałów darmowych, bezpłatnych, z których można korzystać. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam do wysłuchania naszych polskich ekspertów, jak również do zapoznania się z metodą EFT.
Witam serdecznie, nazywam się Ewelina Stępnicka i przyszłam opowiedzieć o moim doświadczeniu z EFT, które jest moją ukochaną metodą. Pierwszy raz trafiłam na EFT wiele lat temu jeszcze na studiach. Mój profesor prowadził badania na temat fobii EFT, ale wtedy byłam bardzo sceptyczna co do tego i tak naprawdę dopiero kilka lat później EFT do mnie trafiło ponownie. Ja dalej byłam sceptyczna, dalej nie wierzyłam, że coś takiego w ogóle może działać, jednak zrobiłam to. Pracowałam wtedy nad trawieniem i przemianą materii i rezultaty były natychmiastowe. I nie mogłam uwierzyć, że coś takiego działa, a tak naprawdę to chyba najbardziej, co mnie ujęło, to to, że właśnie mimo tego, że byłam sceptyczna, że nie wierzyłam, że to działa, to jak to zrobiłam, to to działało. Kolejna rzecz to wielofunkcyjność. EFT jest niesamowitą metodą, która działa i w pracy z ciałem, i z umysłem, i z emocjami. Naprawdę można zastosować to do tak wielu przestrzeni. Jest to metoda, którą kocham i z całego serca wszystkim polecam.
Z metodą EFT po raz pierwszy zetknęłam się 7 lat temu, ale tak naprawdę mam wrażenie, jakby to było co najmniej 2 razy tyle. Tak wiele zmieniło się w moim życiu od tamtej pory. Kiedy zaczynałam uczyć się EFT, kiedy trafiłam na pierwsze w swoim życiu warsztaty, nie wiedziałam o tej metodzie absolutnie nic. I ogromnym szokiem było dla mnie to, że w ciągu 40 minut, kiedy miałam swoją pierwszą mini sesję EFT, uwolniłam w bardzo prosty sposób jedną z największych traum mojego życia. I zakochałam się wtedy w tej metodzie, zakochałam się w jej prostocie, zakochałam się w jej skuteczności. Praktycznie nigdy wcześniej nie spotkałam się z metodą, która by tak szybko i tak fantastycznie działała.
W tamtym czasie byłam bardzo zakompleksioną, schorowaną osobą. Od 36 lat choruję na łuszczycę, bardzo ciężką postać łuszczycy i tak naprawdę przez 30 lat mojego życia czułam się trędowata. Nie potrafiłam się pokazać ludziom. W lecie chodziłam ubrana w golfy, w swetry, od stóp do głów i udawałam, że nie jest mi gorąco. I tak naprawdę dzięki metodzie EFT w ciągu pół roku przestałam być trędowata i poczułam się atrakcyjną, zupełnie normalną kobietą. Przestałam zwracać uwagę na to, że ludzie na mnie patrzą, że być może coś o mnie myślą. Przestałam widzieć siebie przez pryzmat tej choroby. A praktycznie mogę powiedzieć, że dzięki EFT dzisiaj jestem zupełnie wolna od tego typu problemów i moje poczucie własnej wartości bardzo mocno wzrosło. Największym szokiem pozytywnym, największą niespodzianką było dla mnie to, kiedy po przepracowaniu jednej z największych traum mojego życia, traumy z dzieciństwa, bardzo tragicznego, zniknęła mi endometrioza, a chorowałam na nią 28 lat i z tego 18 lat naprawdę cierpiałam z bólu. To był dla mnie naprawdę duży szok i niesamowita niespodzianka, kiedy okazało się 3 miesiące po tym, jak przepracowałam tą traumę, okazało się, że ja nie mam żadnej endometriozy, że praktycznie wszystkie torbiele zniknęły, nie ma po nich w ogóle żadnego śladu, a moje wyniki badań są tak świetne jak nigdy dotąd. I tak naprawdę zawdzięczam to tylko i wyłącznie metodzie EFT. Pokochałam EFT za to, że jest bardzo proste i równocześnie w pracy terapeutycznej pozwala łączyć się z innymi metodami. Od kilku lat łączę EFT z technikami przede wszystkim pracy z ciałem i tak powstała Cellular EFT, która służy do pracy z pamięcią komórkową, z pamięcią ciała, ponieważ EFT doskonale nadaje się do wydobywania informacji z ciała, w tym również do uzyskiwania i uwalniania informacji pokoleniowych zawartych w pamięci komórkowej, do której tak zwyczajnie na co dzień nie mamy dostępu.
EFT w moim życiu pojawiło się, kiedy byłam w bardzo trudnej sytuacji. Mogę powiedzieć, że byłam wtedy pod wpływem ciągłego i chronicznego stresu. To praktycznie w każdej dziedzinie mojego życia, czyli w życiu zawodowym, ale i prywatnym. Zaczęłam też się interesować jakimiś sposobami na to, żeby sobie poradzić z tym swoim stresem.
Stosowałam różne techniki, od klasycznych po bardziej wyszukane. Niestety mogę też dzisiaj powiedzieć, że niewiele wtedy na mnie zadziałało. Szukałam ciągle czegoś, co mi pomoże poradzić sobie z moimi negatywnymi emocjami, które mnie wypalały od środka. I szukałam, szukałam, aż w końcu tak trafiłam na EFT. No, mogę powiedzieć, że na początku to nie za bardzo na mnie zadziałało, ale po którymś razie już zauważyłam i dostrzegłam naprawdę niesamowity wpływ i to zauważyłam tą zmianę, jakie to we mnie zapoczątkowało. Tak zagłębiając się coraz bardziej, w końcu stwierdziłam, że mogę wpływać na swoje życie, że ja jestem odpowiedzialna sama za siebie i z dzisiejszej perspektywy widzę, że to otworzyło mi taką drogę do wewnętrznego spokoju, do takiego poczucia, że to ja wpływam na swoje życie, ja sama. Dużą zaletą tej metody jest to, że jest ona bardzo prosta i każdy może się jej nauczyć, żeby coś już samodzielnie zmieniać w swoim życiu. Dlatego bardzo serdecznie polecam ją z całego serca. Iwona Kotłowska.
Hej, jestem Jagoda. Co mnie najbardziej urzekło w EFT? Po pierwsze, prostota tej metody. Siadasz i robisz. Odnajdujesz w internecie setki filmików, którymi ludzie dzielą się, za darmo wrzucają swoje filmiki. To jest nie do przecenienia. Po prostu możesz z tego skorzystać, ja z tego skorzystałam. I druga rzecz, jaka najbardziej do mnie przemówiła, to wtedy, kiedy potrzebowałam jakiejś pomocy, ale potrzebowałam również przejąć za siebie odpowiedzialność za swoje emocje, za swoje problemy, za wszystko, co się działo. I potrzebowałam sama ze sobą dojść do ładu, dlatego dla mnie ta metoda okazała się cudowną, najbardziej taką ekologiczną i najbliższą mojemu sercu. Czym jest dla mnie ta metoda? Jest to dla mnie szansa na zbliżenie się do siebie, na poznanie siebie, na odgrzebanie z podświadomości wzorców, które tam ukryte siedzą, leżą i psują nam życie, psują nam relacje, cokolwiek. I jest to najkrócej rzecz mówiąc droga do samopoznania. Najważniejsze dla mnie jest rozwój świadomości, dotarcie do siebie, poznanie siebie, Pokochanie siebie, bo wcześniej po prostu nie miałam pojęcia, co to znaczy. Nie wiedziałam, jak się to robi. Wciąż jestem w drodze, ale to jest właśnie ta droga z EFT. Dlatego polecam każdemu, bo to jest coś, co naprawdę może zmienić życie, moje zmieniło.
Witam Cię bardzo serdecznie. Mam na imię Alek Nogieć i na co dzień zajmuję się technikami wolności emocjonalnej. Ten system jest już znany od lat 80., ale tak naprawdę dopiero teraz od 10-15 lat jest bardzo mocno badany. Są to badania naukowe, akademickie, badania, które są publikowane w naprawdę punktowanych, renomowanych czasopismach naukowych i potwierdzają te badania skuteczność tej techniki w codziennym życiu. Jest to bardzo wieloaspektowa technika i ma za zadanie pomóc Ci żyć po prostu lepiej. Masz dwie możliwości i dwie konkretne korzyści, które da Ci EFT. Po pierwsze, może Ci zdjąć codzienny ból, zarówno ból fizyczny, jak też ból emocjonalny, albo da Ci po prostu więcej szczęścia, więcej radości, w zależności od tego, czy cierpisz na jakiś problem psychologiczny, czy też możesz, czy być może jesteś tak zwanym rozwojowcem, czyli zależy Ci na dużo szybszym rozwoju niż przy zastosowaniu klasycznych technik coachingowych czy klasycznych technik rozwojowych. Dzięki EFT możemy uwolnić napięcia, które powstają, gdy się zagłębiamy w ten problem. To jest rzadkość, to jest unikatowość tej metody, że możemy być prawdziwi, że możemy prawdziwie sobie postękać, że możemy prawdziwie sobie ponarzekać i to wtedy uwalnia się z naszego ciała. Mało jest takich metod, ja jestem w tym osobiście zakochany. To jest po prostu coś, co daje mi olbrzymią lekkość w gabinecie, na sesjach, gdy pracuję z ludźmi, że możemy mieć od razu efekt. Natomiast najważniejszą rzeczą, którą widziałem, jeśli chodzi o pracę z EFT, to nie jest redukcja stresu w trakcie samych sesji, ale to jest to, co się dzieje później, że jesteśmy w stanie przeprogramować swoje geny i na to są twarde badania w tej chwili akademickie i że możemy mieć wpływ na ekspresję naszych genów. Co do efektów działania EFT, to mam ich naprawdę mnóstwo, od takich bardzo powierzchownych, redukcja stresu, redukcja różnego rodzaju lęków, czasem bardzo głębokich, długotrwałych lęków, po efekty redukcji bólu, po osoby, które pozbyły się różnych dolegliwości skórnych, różnych chorób i to też jest potwierdzone badaniami, że EFT może działać na takie schorzenia jak łuszczyca, jak wyrównanie ciśnienia, skoków ciśnienia, na mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy. To jest z jednej strony proste, ponieważ wygląda jak opukiwanie, ale tak naprawdę chodzi o celowanie, o konkretne poznawanie siebie i celowanie w problem. Więc trzeba się tej techniki nauczyć, wymaga to trochę zaangażowania, trochę czasu, jest to technika wielopoziomowa, więc polecam Ci po prostu się temu przyjrzeć. Nie odrzucać od razu, tylko przyjrzeć się temu, jak to działa i co to w ogóle jest i co to może dać Ci w Twoim codziennym życiu. Polecam, zapraszam, ściskam Cię i pozdrawiam.
Metodę EFT znam od 11 lat. Podoba mi się jej uniwersalność, skuteczność i efektywność. Dla mnie przede wszystkim metoda EFT jest taką apteczką pierwszej pomocy. Jest także wspierającym mnie towarzyszem na drodze do realizacji moich celów. Za pomocą metody EFT udało mi się uzdrowić ganglion, który miałam na nadgarstku. Po prostu po 20-minutowej sesji ganglion zniknął. Udało mi się uzdrowić dosyć poważne zwichnięcie stawu skokowego. Po 4 dniach opukiwania noga była zupełnie sprawna. Udało mi się uzdrowić zapalenie spojówek na tle alergicznym. A tak ogólnie to metoda EFT tak głęboko zmieniła moje życie, że trudno jest mi nawet to opisać. Od 9 lat pracuję jako trener EFT i mam przyjemność obserwować także niezwykłe zmiany u moich klientów. Na przykład uzdrowienie arytmii serca, łysienia plackowatego, uzdrowienie niskiej samooceny, wzrost poczucia własnej wartości, uzdrowienie depresji, fobii, zwiększanie zarobków, uzdrawianie relacji z innymi ludźmi.
Nazywam się Lucyna Szczęśniak i chciałam Wam powiedzieć tylko parę słów o EFT. Naprawdę to wybierzcie. Cudowna, wspaniała, w 100% bezpieczna metoda. Dla każdego, w każdym wieku. Możesz ją robić osobiście i dla osób, które nie mogą. Dla osób, którym możesz pomóc. Możesz to robić dla swoich dzieci. Możesz zastosować jako jedną, jedyną metodę i możesz ją stosować z innymi metodami. Przy leczeniu konwencjonalnym tak zwanym, aczkolwiek ja jestem ponad podziałami, nie uznaję specjalizacji, nie uznaję jakichkolwiek podziałów. Człowiek jest całością i ta metoda właśnie tutaj nam pracuje, zarówno dotyczy ciała, dotyczy naszego ducha, naszej psychiki. A zachwyciłam się nią kilka lat temu, gdy zobaczyłam, jak bardzo po kilkunastu minutach zmienił się obraz w żywej kropli krwi pod mikroskopem i stwierdziłam, wow, to jest to, czego nasza medycyna nie może. Nie może w 15 minut tak zmienić obrazu krwi. I stwierdziłam, biorę to i to wybrałam. Dla mnie dzisiaj jest to wspaniała metoda. Pomogłam sobie, pomogłam bardzo wielu ludziom również. Także kochani, wybierzcie do uzdrowienia siebie, do kreowania swoich sukcesów, do kreowania sukcesów w sporcie i jako cudowną, wspaniałą i najtańszą profilaktykę. Naprawdę gorąco polecam i zapraszam Was do tego. Możecie mnie również zapytać. Naprawdę dużo mogę Wam o tym opowiedzieć. Dziękuję bardzo.
Najbardziej urzekło mnie to w metodzie EFT, że jest ona prosta, łatwa i dostępna dla każdego. Działa w bardzo szybki sposób, a jej efekty są długotrwałe. Niebywałą zaletą EFT jest to, że sesje są prowadzone online i osoby, które są mamami albo cierpią na fobie społeczne, mają ułatwiony dostęp do terapii. Metoda EFT jest dla mnie doskonała i kompletna. Łączy zarówno praktyki zachodu i wschodu. Jak żadna inna metoda harmonizuje trzy części mózgu. Opukując punkty na meridianach, wysyłamy sygnały do naszego ciała i równocześnie pracujemy na emocjach, a pracując na konkretnym problemie, pracujemy z umysłem. Te wszystkie trzy części są zaangażowane w jednym momencie i kiedy następuje uwolnienie problemu, to również następuje na tych trzech poziomach, czyli czujemy ulgę zarówno w ciele, w umyśle, jak i w emocjach. Poprzez opukiwanie nasze życie zaczyna być harmonijne i osiągamy spokój. Możemy więc realizować z powodzeniem nasze wszystkie cele i marzenia. Najbardziej spektakularnym działaniem EFT było odwołanie operacji przez moją klientkę, która od lat cierpiała na zespół cieśni nadgarstka. Już po pierwszej sesji jej ból spadł do zera, a ruchomość w nadgarstkach wróciła do poziomu sprzed choroby. Taki sam spektakularny efekt osiągnęłam u klientki, która zmagała się od miesięcy z niesamowitą migreną i nie mogli jej pomóc nawet ratownicy pogotowia, lekarze pogotowia ratunkowego, a już po pierwszej sesji ten ból spadł do poziomu drugiego, natomiast po kolejnej do zera i teraz jest sama sobie w stanie złapać ten moment i pomóc metodą EFT, aby utrzymać cały czas swoje ciało w balansie i w zdrowiu. Dzięki tej metodzie zyskujemy nową, lepszą jakość życia na wszystkich poziomach naszej egzystencji. Także z całego serca polecam tą metodę.
Najbardziej urzekające w EFT jest jego wszechstronność oraz prostota oraz szybkość działania. Na co dzień pracuję ze sportowcami, tak więc te czynniki są szalenie istotne. Wykorzystuję EFT w swojej pracy jako doskonałe uzupełnienie technik z psychologii sportu, z treningu mentalnego. Wykorzystuję EFT właśnie do pracy z koncentracją, do pracy, aby obniżyć lęk przed- i postartowy. Ponadto w pracy w okresie przygotowawczym często zdarzają się kryzysy i EFT doskonale się sprawdza w tym obszarze. Oraz jeśli chodzi o uzależnienia, które wcale nie są rzadkie w świecie sportu, zwłaszcza te uzależnienia dotyczące hazardu w ostatnim czasie wiodą prym. Tak więc sportowcy, z którymi pracuję, bardzo lubią EFT właśnie za bardzo szybkie efekty. Na co dzień wykorzystują jego moc.
Hej, nazywam się Marika Druzic, jestem certyfikowanym trenerem EFT oraz Cellular EFT. Kiedy kilka lat temu dowiedziałam się o tej metodzie, to miałam dosyć sceptyczne podejście, bo wyglądała dziwnie i moje ego szybko wyszło z oceną. Na szczęście okazało się, kiedy wypróbowałam ją na sobie, że jest fascynująca. I chyba pierwszy raz w życiu byłam ze swoimi emocjami tak sam na sam, z takim głębokim zrozumieniu. Okazało się, że na samym końcu jest światło i spokój. Tak często o nim myślimy i tak bardzo go pragniemy, a nie umiemy się przedostać przez te emocje. EFT daje nam taką możliwość. To, co jeszcze urzeka mnie w tej metodzie, to to, że możemy być absolutnie sobą, odczuwać, mówić, nazywać po swojemu. Kiedy pracuję z klientami, to płynę z nimi jak woda, podążam za nimi, nie ma żadnych nakazów, zakazów. Pamiętam swoją sesję pierwszą, to było dla mnie zniewalające, że można być, czuć po swojemu, bez żadnej oceny. No i mój konik oczywiście, Matrix Reimprinting, czyli uwalnianie traum z przeszłości. No to jest nie do pisania po prostu, co się czuje, kiedy się zrzuca ten balast przeszłości, historii z siebie i kiedy jest się świadkiem tych uwolnień w pracy z klientami. Polecam wszystkim bardzo serdecznie, całuję Was mocno. Odwagi. Całusy.
Witaj serdecznie, nazywam się Anna Kwoka-Lachcik, jestem trenerem EFT. Chcę Ci powiedzieć teraz kilka słów o tej metodzie. Przede wszystkim to, co jest w niej wspaniałe, to jest to, że ona jest po prostu skuteczna i że można ją zrobić po prostu wszędzie. I jedyne, czego potrzebujesz, żeby zrobić EFT jako narzędzie, to wystarczą po prostu Twoje ręce, a nawet jedna ręka. I to jest właśnie niesamowite, że możesz to robić w domu, możesz to robić w pracy, możesz wykonać EFT na ulicy lub w jakimkolwiek innym miejscu i to jest wspaniałe. Miałam też zaszczyt towarzyszyć ludziom przy ich pracy z metodą EFT i zawsze jestem zachwycona, jak na wielu płaszczyznach to działa, kiedy ludzie po prostu nagle rozumieją pewne rzeczy, kiedy bardziej rozumieją siebie, zaczynają bardziej siebie akceptować i czuć po prostu taką miłość do siebie. I jeden z takich przykładów, gdzie po prostu zadziałało EFT i było to bardzo takie spektakularne, to to, gdy pewna osoba przez kilka razy w ciągu tygodnia mdlała i powtarzało się to już przez kilka miesięcy. Tradycyjna medycyna twierdziła, że po prostu ta osoba jest zdrowa i że nie ma już żadnych pomysłów, dlaczego tak się dzieje, a po kilku sesjach EFT ta osoba przestała mdleć.
Kolejny przykład, który też bardzo mnie wzrusza, to to, kiedy po prostu osoba z chorobą nowotworową mówi, że w skali od 0 do 10 czuje ból na 10, 7. Jest to mocny ból, a po kilku czy kilkunastu minutach sesji mówi, że nie czuje sesji, czyli wykonywania metody EFT, nie czuje bólu lub jest on bardzo, bardzo mały. I to są takie momenty, kiedy widzę, że to jest skuteczne, że działa i że tak naprawdę niewiele potrzeba, żeby to zrobić. Także zachęcam do wykonywania metody EFT. Ja sama jestem wdzięczna, że jest ona obecna w moim życiu i że tak wiele zmieniła dla mnie. Pozdrawiam.
Mogłabym oczywiście przytoczyć całą listę wspaniałych, często niezwykłych korzyści ze stosowania EFT. Od uwalniania traumy czy bólu poprzez rozwiązywanie poważnych problemów życiowych, do opukiwania zastępczego na innych ludzi czy zwierzęta. To, co jednak najbardziej urzekło mnie, czy zachwyciło i dalej zachwyca w EFT, to to, jak szybko dzięki stosowaniu tej metody nasze negatywne, często dręczące myśli czy przekonania, do których jesteśmy tak przywiązani, potrafią się zmieniać. Jak się to przekłada na życie? Na przykład w trudnej relacji zaczynamy naprawdę widzieć, słyszeć i rozumieć tę drugą osobę, zamiast się tylko kurczowo trzymać swojej historii na temat tego, co się dzieje. Albo mamy poczucie większej mocy i bierzemy odpowiedzialność za sytuacje, w których kiedyś czuliśmy się tylko ofiarą. Być może też widzimy w trudnych sytuacjach okazję do tego, żeby się od czegoś uwolnić, czy czegoś o sobie nauczyć. Czy złe myślenie o sobie czy swoim ciele zamienia się w troskę o siebie i o swoje ciało. I to tylko takich kilka przykładów, jak nasze życie może się zmieniać w wyniku stosowania EFT. I chciałabym dodać, zmieniać zdecydowanie w przyspieszonym tempie w porównaniu z tradycyjną terapią opartą na rozmowie. Fascynujące.
Pierwszy raz spotkałam się z EFT. Zalana byłam wtedy emocjami. To było w związku z emigracją, która nie zawsze jest łatwa, z Niemiec do Kanady. EFT pomogła mi przejść przez gąszcz trudnych emocji i dodatkowo dodała mi skrzydeł na działania. Jest to coś, z czego korzystać mogę zawsze. Wtedy, kiedy przychodzą trudne sytuacje, jakieś kryzysowe momenty, wszystko to, przez co większość z nas przechodzi. Mając takie narzędzie, wiemy, że możemy sobie bardzo szybko pomóc. Korzystam z tego opukiwania tych punktów meridialnych i przychodzi klarowność, jasność, przestrzeń, wszystko to, czego potrzebujemy do podejmowania dobrych decyzji, do działania.
Nazywam się Anna Dobrowolska, zajmuję się terapiami naturalnymi. Jest to akupunktura, refleksologia, detoksykacja, jest hirudoterapia i jest EFT. EFT było takim ogniwem łączącym. Wiedziałam, że muszę coś znaleźć, co pomoże mi w pracy z ludźmi, z którymi nie mogę przejść pewnej bariery, lecząc, pracując z ich ciałem. No i EFT wyszło mi naprzeciw. Szukałam, różne metody przeglądałam. EFT wydało mi się najciekawsze, dość proste. EFT od samego początku do dziś dnia, czyli od 2010 roku, zaskakuje mnie swoimi możliwościami. Za każdym razem myślę sobie, że to może być przypadek, no ale tak nie jest. Tych przypadków jest za dużo, tych zbiegów okoliczności jest za dużo. EFT działa naprawdę rewelacyjnie. Nauczyło mnie również pokory i tolerancji. Pokory i tolerancji wobec tego, że nie mamy prawdy obiektywnej, że dwoje ludzi, stykając się z pewnym problemem, zareagują zupełnie inaczej. I my, pracując z EFT, możemy pomóc i jednemu, i drugiemu, nie szukając jakby wspólnych rozwiązań, bo każdy reaguje absolutnie inaczej.
Metoda EFT urzekła mnie swoją prostotą i niezwykłą skutecznością, a także tym, że działa na wielu płaszczyznach, uruchamiając w organizmie naturalne procesy samoregulacyjne. EFT leczy duszę i ciało, bo działając na sferę emocjonalną nie tylko pomaga zrozumieć i uwolnić się od traum z przeszłości, uzależnień, lęków czy fobii, ale uzdrawia też na płaszczyźnie fizycznej, usuwając dręczące nas dolegliwości. I co niezwykle ważne, EFT jest narzędziem, z którego możemy korzystać również samodzielnie. Po pracy z trenerem i zapoznaniu się z techniką opukiwania możemy ją wykorzystywać w różnych sytuacjach życiowych. Trzeba także pamiętać, że negatywne przekonania i programy kierują naszym życiem tak długo, jak długo na to pozwalamy. EFT skutecznie je czyści, robiąc miejsce na to, co dla nas lepsze. Dzięki temu możemy żyć pełniej i być szczęśliwsi.
Czym jest EFT? Narzędziem. Narzędziem do pracy. Na co działa? Na wszystko. A dlaczego działa na wszystko? Bo za wszystkim kryją się nasze emocje. Jak sobie z nimi poradzić? Najlepiej używać jakiegoś narzędzia. EFT jest cudowną techniką do pracy z konkretami. Masz konkretny problem? Możesz go zmienić. Pierwsza rzecz, wziąć odpowiedzialność za własne życie. Druga rzecz, przygotować się na to, że chociaż mówimy o zmianach, to tak naprawdę w głębi duszy wcale ich nie chcemy. I aby coś zmienić, potrzebujemy konkretów. To jest konkret. Jak zmieniamy? Poprzez akceptację. Jak zapytamy się świadomości, jak zaakceptować rzeczy, których nie akceptujemy, to nie dostaniemy odpowiedzi. To jest taka droga na skróty, jak to powiedział jeden z moich klientów. Co można dzięki temu? Cudownie żyć. Polecam Wam gorąco. Spróbujcie sami.